Paweł Popek Monster. Jak to u niego wyglądało? No bo tu jest tak, z jednej strony artysta, z drugiej strony sportowiec. Ciężko było to wszystko pogodzić. Czy Paweł pracował sumiennie?
Jak najbardziej. Paweł pracował sumiennie, w ostatnim okresie ograniczył liczbę koncertów, teraz już jest już ten bezpośrednie przygotowanie startowe już w ogóle odciął, także nie jeździ, skupił się tylko i wyłącznie na przygotowaniach. Wszystko było podporządkowane pod treningi, trenował dwa razy dziennie. Jeśli nie można było zrobić treningu, to robiliśmy to tak, żeby jakąkolwiek aktywność ruchową mógł zrobić. Jeśli był na wyjeździe, szukaliśmy hotelu czy basenu, czegokolwiek, żeby, żeby ta aktywność była zachowana i ten ciąg treningowy był.
Wiadomo, z Pudzianem no, za długo się nie nawalczył. Kiedy według Ciebie Popek będzie takim pełnoprawnym zawodnikiem sportu walki? I ile on potrzebuje czasu, żeby, żeby podciągnąć kondycję i w ogóle, no, żeby, żeby to było na jakimś przyzwoitym poziomie?
Myślę, że z Pudzianem się nie zawalczył za długo, bo jednak Mariusz Pudzianowski też był w miarę, znaczy w miarę, no na pewno bardziej doświadczonym zawodnikiem jest niż, niż, niż Paweł, także lepiej zniósł tą walkę po prostu. No, Paweł został rzucony na dosyć głęboką wodę i, i niestety no, nie udało się, chociaż przez moment było bardzo blisko. Eee, teraz jest, to mieliśmy dłuższy okres przygotowań, przygotowaliśmy się na tyle, na ile mogliśmy, tak jak mówię, no, przygotowanie zawodnika do walki to jest długofalowy okres i, i, i zobaczymy jak teraz. Na pewno do następnej walki, jeśli wygramy tą, będzie to łat-, łatwiejszy okres przygotowań niż, niż ten czy poprzedni, tak? Bo już zbudowaliśmy jakąś tam formę, jakiś pułap, z którego będziemy dalej startować.
Jak widzisz, odpalasz YouTube'a, widzisz jak, jak Robert Burneika kopie w te, te swoje obrotówki, e, robi sobie te jaja. Ciebie to śmieszy?
Nie no, każdy ma sposób na siebie, tak? Może odreagowuje w ten sposób, niech kręci, niech ściąga fanów, tak, najważ-, tak naprawdę najważniejsze jest widowisko i chyba o to chodzi. No, zarówno ma swo-, Robert Burneika ma, ma swoich fanów, tak samo Popek ma swoich fanów i każdy rzuca coś, żeby swoich fanów zadowolić, a, a tak naprawdę wszystko okaże się w oktagonie. Niech wyjdą panowie, zarówno jeden, jak i drugi, dadzą dobre show, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby dali dobrą walkę i jednak przy tak, e, takiej gali, jaką jest K S W Koloseum, gdzie to jest, miejmy nadzieję, że pobijemy rekord i będziemy drugą, e, drugą galą, jeśli chodzi o liczbę zgromadzonych kibiców, także tworzą historię panowie, także niech naprawdę dadzą dobrą walkę i dobre show.
Zgodzisz się ze mną, że hardkorowy koksu będzie najgroźniejszy w, w pierwszej fazie walki, a w zasadzie w pierwszej fazie nawet y, rundy?
Na pewno, no bo zawsze ten początek walki jest takim jedną wielką niewiadomą. W każdym sporcie walki, czy to jest boks, czy to jest M M A, czy to jest kickboxing, wszyscy są świeżi, także mają jeszcze, są pełni werwy, także trzeba będzie być czujnym, no, zarówno jeden, jak i drugi musi być czujny.